We're at the start of something.
No dobra, cześć, witajcie.
Something big. You think? Morello tried to kill Don.
Tak szybko, myślałem, że będzie jakaś cutscenka.
Tommy, not Paulie. Not anyone regular.
Witam was w kolejnym odcinku
Don. Oh, it's gonna be war. I'm ready for him.
z Mafii.
I hope so.
Jak widać się, no dużo zmieniło po tym momencie, po tym ataku.
Hey, you need it upstairs. I'll go straight up.
Dobra.
It's war, Tom. From today we are at war.
No dobra. No faktycznie się dzieje ostro teraz, no jest po tym ostatnim momencie, co się stało. Jest problem. Bardzo duży problem. Ale dobra, idziemy gadać z nimi.
Haven't seen any trouble just yet.
No to dobrze. O kurczę, zabunkrowali się. O ja. No ostro. Wszystko mają zabudowane. Koniec zabawy. Dobra, tutaj? Nie, tutaj nie. Na górze, ale tu może ktoś jest coś. Jest coś do zobaczenia? Nie ma. No niestety Franka już nie ma. Chcieli zabić Salierego.
Keeping out of trouble, I hope.
Same problemy, no.
I want guards and lookouts round the clock. Here, the warehouse, and all our businesses.
How about people under our protection? Our guys in place.
Good.
We're finally going after him.
Soon. But first we have to soften them up. Morello's got the cops, the politicians, and even some judges in his pocket. We can't afford to buy them all off, so we need to scare them into abandoning Morello's sinking ship.
We bump off the right idiot, the rest are going to realize sticking with Morello ain't too good for their health.
First in line for the pine box is this asshole, Galati. The counselor's still seeing red over his dead kid, so he's never going to turn on Morello.
Christ, that guy's been giving us fits since thirty-two. Let me take care of him, boss.
Why do you think you're here? Then he's got it all figured out.
The counselor is celebrating his birthday with a big shindig on a steamboat. He's pulling out all the stops, booze, broads, fireworks. He's even giving a speech to the press.
What kind of security?
Just in normal detail, a few guys with Roscoe's. None of the other fellas are gonna do dick to protect that piece of shit.
Okay. I'll talk my way into the party, put two in his head.
Slow down, Junior. Galati's corrupt, but he ain't stupid. His crew be searching everyone who comes on board, so you can't be carried.
So, what?
Uh, throw him overboard, see if he can swim.
Don't go getting creative on me. You're still going to shoot him, for fuck's sake. When you get on deck, you make for the head. We got a janitor on the take, and he's planted a revolver in the bathroom.
And then you just cool your heels. Mingle. Try not to look like a hatchet man until Galati makes his appearance. You wait for that bastard to start his speech, and only then do you put one between his eyes.
We want it done in public to get people talking.
Sure. But you got a plan for getting back to shore?
Sam and Paulie are down the docks working on that. You meet up with them there, and they'll fill you in on the rest of the details.
Okay. Galati's done, boss. You won't have to worry about him after tonight.
I don't doubt it, Tommy.
Buona fortuna, Tom.
No dobra, była pora na syna, teraz pora przyszła na ojca. Ciekawe, to coś mamy tutaj w ogóle w swobodnej jeździe freeride mamy tutaj możliwość sobie przebrania się. Ale tutaj nie idzie, dobra. Udaj się do portu, także idziemy do portu. Uda, idziemy, jedziemy, nie? No tam nie będę szedł. Ciekawe, możemy tędy wejść, bo tutaj ktoś pilnował. Dobra, możemy wejść. To broni nie mamy przy sobie. Możemy wziąć samochód? Nie, nie możemy. Musimy jechać chyba tym. Albo tamtym. Albo tym. Kurczę, idziemy. No właśnie, się zapytać po prostu Ralfiego. Co on o tym sądzi.
But Vinny told me I gotta stay around the bar for my own safety. Gotta get a new car for the Don pinched from someplace too. He only wants the best. I'll only t tell you, but I'm gonna miss Carlo. He treated me okay and looked after the car even better.
Coś jeszcze? Aha, czyli nie mam jakiego tako od niego auta, czyli po prostu muszę wziąć jakiś stąd. No co, to będzie tam, tylko mam się udać do portu, to w sumie chyba ten mi najbardziej będzie pasował. Dobra, jedziemy. Już na dzień dobry trąbią, no.
Ach, dobra. Będę się powtarzał. <laughs> Jak wam się film podoba, ten czy inne, dajcie jakąś tam łapkę w górę, to będę wiedział, o co chodzi. Jak się podoba, bo mi się podoba, a tak słabo będzie, jak ja to będę nagrywał, się męczył, a, a wy nikt tu nic nie będzie mi oceniał. Jakiegoś suba dajcie, bo dużo osób, co mnie ogląda, nie subskrybuje kanału. Bardzo dużo widziałem. Mam statystyki, wszystko wiem. Więc tak bym poprosił, dajcie jakiegoś suba. I łapkę. Haha. Trochę dziwnie mi to gadać, bo nigdy tak nie gadam, ale czas chyba nadszedł, bo nie działa takie zwykłe niemówienie nic. Dobra, sobie zaparkuję. Co tu mam za auto w ogóle? Czy to jest taki samochód? No właśnie, to jest taki samochód, co żeśmy jechali z tym Salieriem w ostatnim odcinku. Ale my idziemy do... Znaczy znaleźć musimy Sama.
Attention, folks, attention. We'll get you all aboard, but we will need to see tickets.
No dobra.
Thank you for your patience.
Dużo osób jest. Tam jest czerwone, to tam raczej nie możemy wejść. W sensie tam są po prostu nasi przeciwnicy. Tu kogoś mamy. Czyżby to jest Pauli, czy Sam? Pauli chyba.
You know how to drive that thing?
You better hope I do. What's gonna save your ass once Galati's head is popped? Sam's over by the dock buildings figuring out how to get you on board.
No dobra, aha, czyli on będzie płynął łódką, spoko. A my musimy się dostać. Zobaczmy, idźmy, pogadajmy z Samem po prostu. Może jaki ma plan. O, tu coś leży. Aha, tak, tak. Zapraszam, no. Wejście na pokład piętnasta, odsumowanie szesnasta, poczęstunek i napoje szesnasta, siedemnasta, przemówienie, fajerwerki dziewiętnasta. Zabawa do późnych godzin nocnych. No, to wątpię, że będzie zabawa.
You got an invite too? Oh, did you hear there's gonna be fireworks?
No dobra, siema.
You don't look like a guy with an invite.
I got friends. Just not these kind of friends.
Well, I'll tell you what I got. Sailor back there who works on the steamer, his head hit something heavy. But his dandy white suit's fine.
Thanks. I'll go find him.
So I said, I don't give a goddamn how long it's gonna take.
Heh. No dobra, to już wiem. O, co my tu mamy? Poczytajmy sobie, co tu jest.
Dobra. Coś tu mamy? Nie. Chcę sobie popatrzeć wszystko, co tu można. O proszę. Marco Mole-, Morello to jest nasz główny przeciwnik naszej rodziny. Coś proszę nie zwracać, bo tak nie mówiłem w poprzednich odcinkach. Będę dziwnie mówił, bo jestem trochę przy-, podchorowany i może mieć trochę dziwny głos mam. Dobra, kibel. No dobra, to idziemy. <laughs> Się przebraliśmy. Nikt nie powinien mieć problemów.
Know you'd get a real job someday.
<laughs> Poważną robotę.
So remember, play it cool. When you've gone some ways over the water, find the gun. The janitor stashed it in the bathroom.
Sure.
Then get up on the roof.
Okej.
Wait for Galati's speech and pop him when he's done.
And how do I get away?
Paulie's borrowed a speedboat. After the speech, there's fireworks. We'll come soon as we've seen him.
You better be there on time.
On, ta, on time chyba miał być. No dobra, idź za samym cały czas mam, czekaj.
You better be there on time.
Don't worry.
No właśnie.
It'll go smooth like eggs and coffee.
Looking good, Tom. The outfit don't get messed up. Keep it.
Gdzie on jest? Tu?
Suits ya.
No dobra. To idziemy, zobaczmy, czy się uda spokojnie.
You the new guy?
Dzień dobry panu.
Christ, you took your time.
Dobra, cicho.
You think he's gonna pull this off?
He's sure as shit gonna kill Galati. But getting off that boat? Well, he's gonna need a guardian angel.
You don't need no fucking angel. He's got us looking out for him.
Hey, you almost done?
Yeah.
Tak, tak, kończę.
Was gonna go clean the bathrooms. Heard some guests complaining.
You're volunteering to clean toilets? <laughs> Whatever. You got a rag there. Check every deck.
Rozpytaj wśród załogi o sprzątacza. No dobra, to popytajmy. <laughs> Spokojnie.
Hey, watch.
No dobra. No trochę się zmieniło.
Co my tu mamy? A, to to jest to samo, dobra.
Eggs for coffee and you get booze.
No, na pewno fajniej to wygląda wszystko.
Tell you, this guy is something else.
Mogę tu przejść?
Going to be an amazing night.
Przepraszam. No kurczę, nie mogę, no patrz. Muszę się wrócić. No fajnie wygląda, tu ktoś śpiewa.
Just nod and smile. Don't mess this up.
Na pewno ładnie wszystko tu wygląda. Dobra, zobaczmy najpierw ten...
Don't I know you from someplace?
Nah, don't think so.
I swear I know you. Were you with the Union, maybe?
Sorry, buddy, I'm from out of town.
Heh. Dobra, popytajmy się.
Listen, shipmate, go someplace else.
Aha, no fajnie, dzięki bardzo. Taka miło, tak mnie miło zaprosił, co? Dobra, popytajmy może tu kogoś. Nie, to tam jest tylko zwykła osoba. Tu ktoś jest? Nie ma, to trzeba chyba iść na niższy poziom. Jakie te w ogóle tu? No nic nie mamy przypadkiem do wzięcia. Tu są drzwi. Kurczę, nie za dużo tego tu. Tu mogę przejść, czy co? <laughs> Dobra, idźmy zobaczyć do góry. A, dobra, już wiem. U góry. O. Dzień dobry. Mamy tutaj nasz ten.
You really should be elsewhere. Downstairs and back to work.
No dobrze, dobrze. Ale już wiem, gdzie będziemy pewnie zabijać go. Skąd? Bo coś tam gadali o górze właśnie. No to na dachu będziemy siedzieć. Dobra. O, możemy go zapytać.
Know where I can find the janitor?
Back of the boat. Drunk as a skunk in the engine. Same as always.
Figures. Thanks.
Dobra, tam jest, okej. Ło. Ciekawe, jak to działa fajnie. Okej, gdzie były kible? Kible, a właśnie. O, ale on tu jest otwarty. Czy to nie ten kibel? Ja pamiętam w oryginale to właśnie tutaj było chyba. A z tej strony? A, sorry, out of order.
What the hell? Stupid fucking janitor.
No dobra, to już rozumiem. Po prostu odwrócili miejsca. Dobra, sprzątacz jest tam niżej. Możemy do niego pójść.
Ah, you took your time.
Oho, widać, że jest popity.
Tommy, right? The gun's hidden to John on the stern.
You got a key?
I sure do. On the table.
Na stole, a tu. No trochę inaczej tutaj jest to rozwiązane.
You ever say my name again, and you'll be found floating outside. Get that?
Uh, yeah, I, I get that.
Wygina się jak nie wiem. A co, mi się zrobił zły teraz? Dobra, nie wiem. Zabierz broń. A to może chwilę jeszcze poczekać. Chcę sobie popatrzeć. Wow, wow, wow. Chcę sobie jeszcze popatrzeć, co jak tutaj wygląda. Czy są jakieś znajdźki jeszcze? Może. O właśnie. Aha, dobra. Po prostu instrukcja, jak używać fajerwerków. Kurczę, to będzie długie. Ale w sumie fajnie. Jak pamiętam, czekaj, to tu było gdzieś? Tutaj. Ciekawe, czy to będzie też tak wyglądać, że tutaj będziemy uciekać. Mam nadzieję, że tak, bo to fajne było.
I said, I don't believe it. And next thing
All right, guests only. Go scrub your decks. This is off limits.
Okej. Tak niemiło do mnie. Dobra, ale jesteśmy na tym piętrze, gdzie mieliśmy być. No tak, my dostępu nie mamy do takich miejsc. Sobie weźmiemy broń. No i idziemy zdjąć chłopa.
I do know you. You're with Salieri.
What are you gonna do about it?
Well, I'm gonna give you a beat for starters.
O ty. Kurde.
Jeez, that hurts.
Masz ty. Co za chłop, no. Proszę, wiedź, znał nas, no. No to tego nie było w tym. My sobie go pozbędziemy się.
Come on. Where the fuck are you?
Dobra, zastanawiam się, co ja z tym ciałem zrobiłem, ale widzę, że zdematerializowałem je. <laughs> Znajdź wysoko położony punkt. No to pewnie tam, gdzie znalazłem te wejście, muszę iść. Nawet mam wskazane je. No, dokładnie. Musimy się dostać na górę. O, o, wyszedł, ale dobrze. Gdzie mogli skorzystać. Hmm, to wygląda, jakbyśmy tu mieli się chować. Nie wiem czemu. A, to są te fajerwerki. Wszystkie, ciekawe. No dobra, jesteśmy.
Hey, John. Hope you're enjoying yourself.
As long as the bar stays open, Counselor.
<laughs> Good man. Have another for me, huh? Good to see you. Thanks for coming.
No dobra.
Hey, thank you, everyone. <laughs> Yeah, thank you. Hey, welcome to my little party, right?
Poczekaj na fajerwerki. Okej.
So, as you all know, it has been a tough time. Three years ago, my dear son Billy left us.
Trzy lata temu. <laughs> To było niedawno.
An innocent pawn in a deadly gang war, a victim of the disease that is organized crime.
Nie, z tej strony jest lepiej.
Since that day, I have lived only to eradicate this disease. Today is a day for celebration for my fiftieth birthday and for a brighter future for Lost Heaven. The criminals will be driven out of town.
Tak, tak, jasne.
They'll drown like rats in the water.
No, tak.
Thank you. Thank you, everyone. And now for the fireworks, huh?
No dobra, fajerwerki.
Beautiful day.
Dobra, nieważne, musiałem zrobić takie dziwne cięcie. No właśnie, bo oni tu idą. A ja po prostu poszłem tam. No i to się do mnie źle skończyło dla mnie. Kurczę, fajerwerki. Fajerwerki lecą. Nic nie widać. No tam nawala ktoś do mnie z maszynówki.
To jest pytanie skąd?
Grabbing cover.
A, tu.
Get a better shot. Go!
Dobra, dostał. Wyłaź, wyłaź. Zginął? Gdzie on tam jest? Ja go nie widzę. Teraz go widzę. Dobra, idziemy dalej. Przeładuj, weź to.
Oh, this is bad. Are you kidding me? What the hell?
No, no, co? Dobra, otwórzmy drzwi. Jest coś?
Moving into cover.
Kurde. Ała!
Reloading!
Nie chcę zginąć znowu.
You're finished!
Jesteś pewien?
Come on, cavalry's coming, boys!
Co ja robię? No już po mnie. Ach, masakra ze mną.
There!
O! Zabił kogoś, kogo nie powinien. Ktoś tu jeszcze jest? Jest. Dobra, ucieknij przecież mam. Wow! Widzę ich tam.
Let's get out of here.
No dobra, było parę komplikacji, ale mam nadzieję, że to w miarę będzie płynne. Yy, myślę, że się spotkamy w następnym odcinku niedługo, nie? Także do następnego. Cześć!